Witam wszystkich, e, tutaj Maniek na rowerze. Na początku filmu mm, proszę o subskrypcję, lajki i wszelkie komentarze. E, I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy opowiadać o moich kaskach. Kaskach, które są dwa w domu, używałem ich trzy. I za chwilę zobaczycie, e, jakie kaski na mojej tutaj łysinie bywały. Zanim opowiem o moim pierwszym kasku, to opowiem o mojej filozofii kasku. To, co każdy się mnie pyta, jaki kask wybrać. Ja nigdy nie mówię o jakim modelu, o, o, o konkretnym modelu, który jest e, potrzebny, bo kaski są potrzebne, ale zawsze opowiadam, co, na co trzeba zwrócić uwagę. Przeważnie ludzie kupują oczami, czyli no ładny jest, super, kupuję, biorę. Ale trzeba zwrócić uwagę, żeby kask miał odpowiednią wentylację, E, odpowiednią wentylację, czyli wentylował na tutaj, na teraz jak jest ciepło, to żeby dużo powietrza wchodziło do środka, żeby było ładnie, żeby głowa się za mocno nie pociła. Są kaski Aero, które za chwilę zobaczycie. E, ten kask jest takim zwykłym kaskiem firmy Kask, Valegro. I co jest moją filozofią? Kask musi mieć odpowiednio zaprojektowane dziury, tak żeby te dziury nie powodowały świstów. Ponieważ e, niektóre kaski te dziury mają, wentylację mają świetną, ale powodują świsty i yy, po prostu ani nie można słyszeć nikogo, ani do, odpowiednio rozmawiać podczas jazdy. Dlatego też yy, kask, kaski, które robią świsty, nie są fajne, są bebe. E, druga rzecz. To była pierwsza rzecz, czyli kaski robią świsty, odpowiednia wentylacja. Druga rzecz, waga. Kask nie może ważyć więcej niż trzysta gram. Ten waży dwieście. Eee, I e, dlaczego nie trzysta gram? Kiedy ten pierwszy mój kask, którego nie mam, którego oddałem mojemu koledze, dałem mu go za darmo, e, bo był wielki, taki sagan był na głowie, wyglądałem trochę jak e, muchomorek. Ten kask robił świsty, jak, jak się jechało na szosowej ustawce, był duży problem w rozmowach z kolegami. E, co dalej? E, waga. E, to już mówiliśmy, trzysta. Ten z okazji, jak już opowiedziałem trochę o mojej filozofii, opowiem Wam o tym kasku. To jest kask firmy Kask. E, to jest włoski kask. E, firma Kask jest bardzo mocno związana z e, Tour de France i ogólnie z grupami e, szosowymi, takimi jak SkyTeam, który już nie istnieje, teraz to jest Ineos Grenadier.
E, ten kask jeździł też, w, ten nie, ten model był też używany podczas Tour de France. E, a model, który, o którym mówię, to jest e, Valegro. Waży on dwieście gram w tej wersji. Pewno w Tour de France jest jeszcze odchudzony. E, ten jest w normalnym, na normalnym rynku dostępny. Już teraz trochę gorzej, bo to jest starszy kask. E, ja go bardzo lubię. E, tutaj e, jest zwykły system nośny. Tutaj się zwykłe ustawia. Za chwilę zobaczycie na tym drugim kasku jest troszkę inaczej. Jak go ubieram na głowę i jadę na dłuższej trasie, to po prostu zapominam, że mam kask. Tak super się nim jeździ. Bardzo go lubię. No i, no i niestety e, ten kask ma swoją też czarną historię. E, były tu kilka dzwonów, e, było kilka przecierek, więc ten kask musi zostać wymieniony na inny kask. No i e, to jest też powód tego filmu, bo e, opowiem o tych kaskach, które teraz mam, a niebawem pojawi się tu najnowy kask w moich rękach. E, to będzie e, e, Rudy Project. E, model za chwilę się tu gdzieś pojawi, kask też możecie zobaczyć. Ten będzie zastąpiony Rudym. Kolejny kask, który mam w domu, to jest kask od H J C, to jest kask Areo. Jest tutaj to, jest to kask, który kupiłem go na jesień. Był wtedy świetny, wentylacja jest tutaj mniejsza, jesień, zima, te kaski są, ten kask jest super, ponieważ przy wietrznej pogodzie, która w Holandii jest bardzo często, on bardzo mocno chroni głowę przed tymi przeciągami. Też go lubię nosić, no ale niestety latem, kiedy więcej jest wypraw, potrzebny mi jest kask, który ma większą wentylację i ten Fonus raczej, raczej jest prawie nowy, <laughs> bo tak go rzadko używam. No ale jak już jest jakaś ustawka większa kolarska, jakiś wyścig, no to jadę w tym kasku. To już wiecie dlaczego, bo tamten jest troszkę pobijany, a ten, a ten jest cały i bar-, na pewno jest bezpieczny. Co, co mogę powiedzieć o tych kaskach? Ten, ten kask ma bardzo ciekawy system nośny, znaczy system ubierania, bo tutaj, tutaj możecie zobaczyć, jest taka, pokażę bliżej, jest taki system, który sam się zakłada. Jak niektóry, niektórym, e, moim kolegom pokazuję, ubierz ten kask, no to pra, pra, naj, najczęściej jest tak, że oni go po prostu nie potrafią ubrać, bo próbują go założyć w ten sposób, nie? Tak jak się normalnie kask zakłada i to trochę dziwnie. Trochę dziwnie tam wchodzi, jeżeli ktoś ma jakąś chustę, to tutaj się ten tył blokuje. Ten kask ubiera się Od tyłu naciąga się ten tylny ten do przodu. W ten sposób ten kask siedzi fajnie, on się tutaj układa tak jak trzeba. Ten przód się reguluje taką tutaj przystawką, że można go zrobić, że będzie wysoko, a można go zrobić, że będzie tak niżej, nie? Teraz tutaj dla, dla porównania pokażę system, yy, <clears throat> system ten, powiedzmy nośny, system w kasku kask. Tutaj jest normalnie, zwyczajnie pokrętło. Kask taki, ten ubiera się normalnie. Można ją od przodu, od tyłu, od boku. Nie ma żadnego problemu, bo ma tam cały czas ustawione. Przykręca się tylko śrubkę do dopasowania i tak jest. Taka jest różnica między tymi dwoma kaskami. Oprócz tego, że ten ma fajną wentylację, ten ma troszkę gorszą wentylację. A zapomniałem jeszcze powiedzieć, jaki to jest model. To jest Furion dwa zero. Tutaj w środku jest jego waga i, i jakie parametry są. Te, które musi użytkownik wiedzieć. Dlaczego powstał ten film? No, pierwsze, co mogę Wam odpowiedzieć na to pytanie, to dlatego, bo nowy kask będzie w domu i stwierdziłem, że opowiem Wam, co ja mam za kaski, co się z nimi działo, jaka jest moja filozofia, jakie są y, pierwsze takie moje wytyczne, które y, kieruję do wszystkich ludzi, którzy chcą kupić nowy kask. To tu podsumujmy. Odpowiednia wentylacja, wentylacja, która nie przeszkadza podczas jazdy, czyli nie robi świstów, i waga. Waga musi być taka optymalna do trzystu gram, bo później to się robi te, takie nieprzyjemności. E, to w sumie, e, w sumie na tyle, co mogę powiedzieć o tym, dlaczego powstał ten film. To, to najważniejsze, będzie nowy kask, nie? Będzie nowy film, będzie nowe, nowe testowanie. Tamten jest troszkę inny, ma siatkę w środku. Właśnie tu zapomniałem, ten kask ma dużą wentylację, ale nie ma siatki. I jeżeli jest jakiś owad i wpada do kasku, to on tu robi, bzz, robią się cuda, nie? W środku. Także czasami tak. No i właśnie, chciałem jeszcze e, powiedzieć i pokazać uszkodzenia na tym kasku. Tu był dzwon z, z większą prędkością. Złapałem pobocza i wpadłem potem na asfalt. Odbiłem się od pobocza i wpadłem na asfalt. E, tu też jakaś historia jest, której nie pamiętam. Też był jakiś tutaj przecierka przez, przez coś. No jeszcze, jak ktoś jeździ, to się przewraca. No, no i ja czasami też mam takie coś, takie, takie historie. Powiem wam, że to uderzenie mogło uratować, ten kask przy tym uderzeniu uratował mi zdrowie, może i nawet życie.
Więc yy, co mogę powiedzieć? Noście kaski, bo nie wiadomo, kiedy się coś zdarzy. Yy, może nie wy, może ktoś inny, ale możecie się czasem przewracać. To jak ktoś jeździ, to się przewraca. Będę się już z wami żegnał. Yy, mam nadzieję, że yy, odświeżyłem, rozjaśniłem wam jakiś pomysł na yy, kupienie nowego kasku. Mm, ja używam bardziej kasków szosowych, bo są takie fajniejsze, filigranowe, są takie fajne. Niektórzy kupują kaski z daszkiem M T B. Ważne, żebyście nosili kask i żebyście jeździli bezpiecznie. Ja się z wami żegnam. Wiecie, co macie robić. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Wszystko, co będzie fajne. Ja za wszystko dziękuję. Im więcej subskrypcji, może niebawem się pojawi jakiś, yy, jakiś prezent, jak będę miał dużo subskrybentów. Do zobaczenia w kolejnych filmach lub na trasie. Trzymajcie się.